Halo, halo, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie. E, dzisiaj będziemy testować nowy sprzęt. Dzisiaj będziemy testować nowy sprzęt. Mianowicie dostałem coś takiego na testy od marki Xblitz. E, ciekawostka, mam też uchwyt kupiony za własne pieniądze e, ich firmy. Też Wam powiem o nim, ale to w innym odcinku. Natomiast dzisiaj kamerka samochodowa. Dzisiaj kamerka samochodowa, trochę większy próg niż ostatnio. dwa i pół K, przystawka tym razem na gumę, nie, nie na przylepiec, co dla jednych jest fajniejsze, dla drugich nie. Zobaczymy, jak ktoś będzie sprawdzać. Full H D sześćdziesiąt F P S-ów, sensor Sony Starvis. Otwieramy pudełeczko. Otwieramy pudełeczko. Teraz tak, w pudełku wygląda to tak po otwarciu. Główny zainteresowany. E, ładny matowy, co mi się akurat bardzo podoba. Bardzo lubię matowe kolory. Zdecydowanie większy od poprzedniej kamerki, którą testowałem. Active Holder with Power. Super. Uwielbiam ten dźwięk. A, to już nie było takie fajne. No nic. Mm. Zaglądamy dalej do pudełka. Będziemy to testować. Yy, już widzę, że jest port mini U S B. Znaczy mikro U S B, nie mini U S B. Przynajmniej tutaj. Zobaczymy jak dalej. W poprzednim było mini U S B. Puste pudełko. Bardzo minimalistyczne pudełko. Mamy przewód. Yy, jakiej długości jeszcze nie wiem, ale to już jest mini U S B, nie mikro U S B, czyli stary standard. Xblitz ładowarka, zaraz ją pociągniemy, tak jak tamtą. Mikro U S B do komputera chyba. I mamy holder, też z folią, ale nie klejący się, więc trochę się obawiam o to, jak on będzie trzymał, czy on nie będzie spadał, ale zobaczymy. Instrukcja obsługi w języku polskim, angielskim, niemieckim i czeskim. Eee, super, zawartość zestawu. Także ja to uruchamiam i wrócimy do naszych rozmów za kilka dni, e, jak zobaczę jakość obrazu z tej kamerki. Dzisiaj będę jechał w dzień, będę jechał w nocy. Wyjdzie w praniu. Tymczasem chowam to pudełeczko. Montujemy kamerkę, montujemy kartę S D i wrócimy do tej rozmowy za kilka dni. Ha! No i dobra, kilka, a w zasadzie kilkanaście dni minęło, żeby się za bardzo nie rozgadywać Wam. Kamerka wróciła ze mną do Polski. I tak, w skrócie. Kamerka kosztuje trzysta pięćdziesiąt złotych na stronie producenta. Brak G P S, brak e, Wi-Fi. Dla niektórych może to być odstraszające, dla mnie nie robi to aż takiej różnicy, ponieważ ja wszystko i tak zgrywam przez kartę S D. Ten mały stick, który... Właśnie, bo ja go Wam nie pokazałem chyba. Producent dorzucił taki mały stick yy, U S B. To jest przenośny czytnik kart pamięci, więc możecie sobie microSD w to wrzucić, bezpośrednio zgrać sobie przez U S B.
Fajna opcja, chociaż myślę, że czytniki kart pamięci są w każdym laptopie, więc dla ludzi używających laptopów nie jest to problem, dla ludzi używających komputerów stacjonarnych jest to jakieś udogodnienie. Aczkolwiek można też zgrać przez kabel, bezpośrednio podłączając kamerę do, do komputera. Co do jakości obrazu, to tak, mam mieszane uczucia w niektórych momentach. Ta kamerka mnie zaskakiwała negatywnie, w niektórych momentach ta kamerka zaskakiwała mnie mega pozytywnie. Zacznę od tych negatywnych. Jest taki moment, gdzieś mam nagrane z parkingu, jak stoję sobie na parkingu, słońce centralnie wali w kamerkę i niesamowicie stara się dobrać dobrze ekspozycję do nieba, przez co auto, które stało przede mną, było na tyle ciemne, że nie szło odczytać nic. Natomiast czasami w nocy miała takie sytuacje, że normalnie bym nie pomyślał, że będzie w ogóle coś widać sensownie, a można było odczytać bez problemu tablice rejestracyjne. Osobiście uważam, że dwa i pół K ma lepszą jakość od Full H D, ale to sobie porównacie za chwilę, jak zobaczycie. Z moich jakby obserwacji wynika, że jakby Full H D w sześćdziesięciu F P S-ach w tej kamerce to jest trochę gadżet, trochę podobny gadżet jak tryb poklatkowy, czyli tryb timelapse. Tak, ta kamerka ma tryb timelapse, jakby ktoś sobie chciał robić timelapsy, ale dla mnie to są gadżety. Jakby w momencie, kiedy chcecie mieć jak najlepszy obraz, warto używać dwa i pół K zdecydowanie. Jest tryb W D R, Wide Dynamic Range to się nazywa, i on jakby powiększa Wam ten zasięg światła, dynamiki światła, czyli w momencie, kiedy macie takie typowe ujęcie, że bardzo jasno i bardzo ciemno, to on powinien wtedy działać super. Czasami działa super, czasami tak jak na tym ujęciu nie. Zdecydowanie więcej miałem ujęć, w których to działało dobrze, ale myślę, że producent ma jeszcze nad czym pracować, jeżeli chodzi o soft obsługujący tą kamerę. Dwie rzeczy, które mnie pozytywnie zaskoczyły, to jest Park Monitor, który jak się okazało działa bardzo czuło, bardzo czuły jest. W momencie, kiedy zostawiliśmy auto i specjalnie zostawiłem obok, będziecie mieli nagranie z D J I, po lewej z kamerki, zostawiliśmy z kumplem auto pod Castoramą, to praktycznie kamerka cały czas nagrywała. Co jakby też mówi o dość sporej baterii, bo, bo kamera została zostawiona bez prądu, a dobre dwadzieścia minut spędziliśmy w Castoramie, myślę, piętnaście co najmniej, i ona non-stop nagrywała dwa i pół K. I w zasadzie wróciliśmy do auta, to ona nadal nagrywała, dlatego że widziała ruszające się drzewo przed autem i jakikolwiek mały ruch powodował, że ona jakby odpalała nagrywanie. Zdecydowanie w porównaniu do innej kamery, którą testowałem, jest, to działa o wiele lepiej. Naprawdę o wiele, o wiele lepiej. Podobną sytuację miałem adekwatnie po drugiej stronie Łodzi. Postawiliśmy sobie auto praktycznie przed polem, poszliśmy na kebaba i kamerka również, widząc ruszające się drzewa czy tam trawy, e, też cały czas nagrywała. Dopóki nie odjechaliśmy stamtąd, praktycznie wszystko nagrywała przez cały ten czas. Trzecią sytuacją, w której Park Assist był testowany, to po prostu auto zostało zostawione na parkingu wzdłuż ulicy, przed innym autem. I tutaj ciekawostka, czasami gdzieś tam jakieś tramwaje jeździły, czy auta obok mojej Hondy. I zdecydowanie e, wtedy już nie reagowała. Dopóki przed samym autem nic się nie działo, absolutnie kamerka nie reagowała. Myślę, że wadą zdecydowaną tej kamerki e, jest uchwyt. Sama kamerka może zdawać się bardzo masywna, jest spora, ale wbrew pozorom, wbrew jakie, nie wiem, może stwarzać jej wygląd, jest to dość lekki produkt, bardzo lekki bym powiedział. I ona tutaj na uchwycie ma ząbki. Te ząbki są moim zdaniem zbędne, mogłoby ich nie być, wtedy jakby ustawienie tej kamery w pionie czy w poziomie byłoby bardziej płynne, tak mamy tylko kilkanaście opcji przeskakujących, więc nie do końca to działa tak, jakbym chciał, żeby działało. No ale cóż. E, kolejna rzecz jest taka, kamerki prawie nigdy nie miałem tak ustawionej. Miałem ją często ustawioną tak, ponieważ przez bardzo szeroki kąt tak naprawdę jeżeli ustawiłem ją w pionie, to drogi łapała jedną piątą ekranu, a reszta to było niebo, przez co również miała kłopoty z ekspozycją. Burza idzie. Ogólnie jako produkt za trzysta pięćdziesiąt złotych myślę, że wielu osobom będzie przeszkadzało brak G P S a, e, czy brak przede wszystkim Wi-Fi i niemożność zgrania tego na telefon. E, mi absolutnie to nie robi różnicy. Myślę, że to było podyktowane tym, że producent poszedł, wolił, wolał pójść w lepszą jakość obrazu. Zdecydowanie się to sprawdza. Tak jak powiedziałem, są jeszcze sytuacje, w których można by było nad tym popracować, natomiast pamiętajmy, że to jest nadal kamera za trzysta pięćdziesiąt złotych. Owszem, nie jest to najtańsza kamerka samochodowa, ale należy pamiętać o tym, że idealny obraz w nocy, no to raczej wyciągają kamery takie już lustrzanki, bezlusterkowce, te najtańsze, czy aparaty kompaktowe są w stanie nagrać tak, żeby coś można było czytać, jakieś małe szczegóły. Jedyne, co, do czego bym się przyczepił naprawdę do tej kamery, to jest to dobieranie ekspozycji w dzień. Ta sytuacja wtedy na parkingu mocno mnie rozczarowała, także to jest taki mój apel do producenta, żeby popracować nad softem, żeby ta kamerka lepiej e, dobierała ekspozycję, bo próbowałem w sumie różnych ustawień. Zdarzyło mi się to tylko kilka razy, że ona tak zrobiła, no ale zdarzyło się. E, moim najprostszym jakby <laughs> rozwiązaniem na to wszystko jest po prostu ustawienie jej bardziej w ziemię. Wtedy ona jakby ma mniej nieba i dobiera sobie ekspozycję według e, całości tego, co widzi. I w większości przypadków działało to lepiej, czyli jakby to też jest sposób na obejście tego. Tylko tyle, że ona wtedy jakby zajmuje Wam też więcej miejsca, tak? Nie jesteście w stanie tej kamerki tak schować, no ale coś za coś. Jakość ogólnie, jeżeli miałbym oceniać, jest bardzo dobra. W sytuacjach takiego bardzo dobrego oświetlenia, gdzie słońce nie waliło prosto w obiektyw, myślę, że jakością dorównywała nawet takim tańszym kamerom GoPro czy D J I, tam powiedzmy za osiemset złotych, tym starszym.
Więc jeżeli chodzi o jakość obrazu, zdecydowanie polecam. Jeżeli chodzi o wygodę, sami musicie sobie już odpowiedzieć, czy to, czy to jest produkt dla Was, czy nie. Bo tak jak powiedziałem, jeden ceni sobie większą wygodę, drugi ceni sobie większą jakość. A! No i przystawka. E, obawiałem się bardzo tej przystawki, bo jest gumowa, żadnego przylepca, ani nic. E, tutaj też nic klejącego nie ma. Natomiast produkt jest na tyle lekki, że przez miesiąc jeżdżenia, przez miesiąc walenia po różnych drogach, czasami po dziurach, kamerka nie spadła mi dosłownie ani razu. Ile razy ją trafiłem słoneczkiem gdzieś tam odsuwając, zakładając firanki, zasłonki w aucie na noc i tak dalej. I autentycznie ani razu mi nie spadła z szyby. Więc zdecydowanie jest to opcja wystarczająca e, i bardzo wygodna, bo możecie łatwo się przełączać pomiędzy różnymi autami bez potrzeby przyklejania tego na stałe. Ale tak jak mówię, są zwolennicy jednego i drugiego. Na samym końcu chciałbym bardzo podziękować firmie Xblitz za udostępnienie mi tego urządzenia do, do testów, że mogłem to przetestować dla siebie, dla Was, zobaczyć coś nowego, e, zobaczyć jakieś inne rozwiązania. E, myślę, że w tym przypadku ten, te dwa i pół K to był strzał w dziesiątkę. Zdecydowanie jest to, jest to fajna opcja dla kogoś, komu, komu jakby Wi-Fi i inne duperele nie są aż tak potrzebne, a woli lepszą jakość. Ciekawostka, jeżeli naprawdę chcecie kupić coś od Xblitza, to tak ode mnie, kupujcie u nich na stronie. Bo ja za uchwyt, który dałem dwieście złotych w Media Expert, dałbym sto pięćdziesiąt na stronie Xblitz. Doliczając nawet dwadzieścia złotych za przesyłkę, to jest trzy dychy w kieszeni. Tymczasem zapraszam Was na kolejnego road vloga, już jutro albo pojutrze, nie wiem jeszcze. Eee, I kolejne odcinki. Ja za dwa dni jadę w kolejną trasę, tym razem trochę dłuższą, z czego będą już vlogi w cztery K, nowym sprzętem i tak dalej, więc jak już testować wszystko i działać i w ogóle to na całego. Dziękuję Wam jeszcze raz serdecznie i miłego dnia, popołudnia, <laughs> fajnego poranka albo dobrej nocy. Trzymajcie się. Pyk!